Dzisiaj wiatrówka będzie tylko narzędziem pomocniczym do zademonstrowania kilku rzeczy. Często wrzucacie na YouTube'a filmiki, które przedstawiają strzelanie i bardzo dobrze, bo czemu mamy się nie chwalić, jeżeli coś nam wychodzi fajnie. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewne rzeczy, które no, często nie odzwierciedlają rzeczywistości. Ostatnio spotkałem się z kilkoma filmikami pokazującymi skuteczność tłumików, jako że niedawno sam wykonałem do swojej wiatrówki tłumik. I to jest tak, wrzucacie film, na którym pokazujecie strzał bez tłumika, potem pokazujecie strzał z tłumikiem i następuje pewna konsternacja, albowiem w nagraniu, na filmie głośność tych strzałów prawie się nie różni. Natomiast my w rzeczywistości słyszymy naprawdę spory spadek tej głośności i zastanawiamy się, co poszło nie tak. No więc dzisiaj, jako że zawodowo zajmuję się dźwiękiem, pokażę parę rzeczy, które mam nadzieję wyjaśnią to, co stanowi największy problem przy tego typu nagraniach. No więc spróbujemy ten sam strzał nagrać przy pomocy kamerki. To jest akurat kamera, która może nagrywać filmy trzy D, to tu widoczny Apitek. Ja nie będę nagrywał filmów w tym trybie, bo no, do oglądania ich trzeba mieć odpowiedni osprzęt, a to tylko komplikuje niepotrzebnie sprawę. W każdym razie ta kamera nagrywa dźwięk tak jak większość kamer, czyli w jakiś tam sposób przetworzony, żeby jego głośność była zadowalająca w czasie oglądania filmu. Obok stoi rejestrator dźwięku. Jest to urządzenie, powiedzmy, z półki już takich średnio profesjonalnych. Jest to TASCAM D R czterdzieści. Ma wbudowane dwa mikrofony ćwierćcalowe pojemnościowe i przy ich pomocy rejestruje obraz stereofoniczny tego, co słyszymy. Do niego, ponieważ ma on możliwość nagrywania nie tylko na swoje mikrofony, ale jest również możliwość nagrywania na mikrofony zupełnie inne, zewnętrzne, podłączane do niego.
Zastosuję mikrofon, no powiedzmy taką średnią półkę amatorską, studyjną. Jest to Studio Projekt B jeden, no, sprzed wielu, wielu lat, z czasów, kiedy ta firma jeszcze rzeczywiście dbała o to, by jakość tego sprzętu była wysoka. No wiadomo, potem schodzenie z kosztów i tak dalej spowodowało, że późniejsze produkty tej klasy już były dużo gorszej jakości. Jak już mówiłem, z tego mikrofonu dźwięk będzie również nagrywany na ten rejestrator. Charakterystyczną rzeczą będzie to, że i te mikrofony, i ten nagrają dźwięk bez żadnych modyfikacji, czyli dokładnie tak, jak on będzie wyglądał, tak jak zostanie <laughs> wydalony przez wiatrówkę w czasie strzału. I kontrolnie dla już tylko lepszej jakości obrazu całość zarejestruję na aparacie fotograficznym, który ma funkcję nagrywania filmów, ale ponieważ projektant i producent nie przewidział jeszcze w tym modelu możliwości nagrywania filmów, nie ma wbudowanego mikrofonu, więc z niego będzie tylko obraz. Natomiast cały ten filmik kręcę w tej chwili przy pomocy telefonu Xiaomi Redmi pięć A i jego dźwięk też zostanie na tym nagraniu zarejestrowany, także myślę, że będzie kilka źródeł porównawczych. W związku z tym parę rzeczy się rozjaśni. Spróbujmy w takim razie pouruchamiać te nasze urządzonka, bo niektóre wymagają chwili. Uruchamia nam się właśnie Apitek. Uruchamia się w trybie trzy D, czyli trójwymiarowym. Przełączymy go sobie na, trój, na dwuwymiarowy, czyli taki normalny. Uruchomimy sobie, e, uruchomimy sobie również, dobra, tu już mamy, Apitek jest gotów nagry-, do nagrywania, więc włączę i niech rejestruje. Włączę również Tascama. Też już w tej chwili będzie rejestrował dźwięk. Włączymy sobie również, o, i jesteśmy gotowi. Teraz sobie załadujemy wiatrówkę śrutem. Wykonamy dziesięć pompek i oddamy strzał kontrolny.
Z tłumikiem zabrzmiało to tak. Teraz szybko zdejmę tłumik i powtórzymy ten sam strzał. No nie ten sam, tak? Powtórzymy taki sam strzał bez tłumika. dziesięć pompek i oddamy strzał kontrolny. Z tłumikiem zabrzmiało to tak. Teraz szybko zdejmę tłumik i powtórzymy ten sam strzał. No nie ten sam, tak? Powtórzymy taki sam strzał bez tłumika. dziesięć pompek i oddamy strzał kontrolny. Z tłumikiem zabrzmiało to tak. Teraz szybko zdejmę tłumik i powtórzymy ten sam strzał. No nie ten sam, tak? Powtórzymy taki sam strzał bez tłumika. Wykonamy dziesięć pompek i oddamy strzał kontrolny. Z tłumikiem zabrzmiało to tak. Teraz szybko zdejmę tłumik I powtórzymy ten sam strzał. No nie ten sam, tak? Powtórzymy taki sam strzał bez tłumika. Tłumika. W kilka słów, dlaczego tak, a nie inaczej słyszymy potem w nagraniach wykonywanych przy pomocy smartfonów, przy pomocy kamer. W rzeczywistości odbieramy to zupełnie inaczej. Otóż wszelkiego typu urządzenia nagrywające klasy, nazwijmy to amatorskiej, mają coś, co się nazywa wbudowany kompresor. Chodzi o to, żeby dźwięk, który rejestrują kamery, był jakby podrasowany. Mianowicie, jeżeli filmujemy kogoś, kto mówi do nas cicho, urządzenie wbudowane w rejestrator będzie troszeczkę ten głos wzmacniać. Będziemy mieli wrażenie, że na filmie, że ten człowiek mówi wyraźniej, mówi głośniej, lepiej go słyszymy. Urządzenia, które służą do komunikacji, tak jak smartfony, mają jeszcze oprócz tego limiter, który obcina tak naprawdę poziom sygnału gdzieś w okolicach dziewięćdziesięciu, może dziewięćdziesięciu trzech decybeli. Chodzi o to, żeby nie uszkodzić słuchu, przynajmniej tak się wydawało ustawodawcy, który wprowadzał ograniczenia i jakby narzucał producentom tego typu sprzętu wprowadzenie takich, takich ograniczeń. Chodzi o to, że dźwięk nie może przekroczyć pewnego poziomu, bo może to spowodować uszkodzenie słuchu w przypadku, kiedy rozmawiamy na przykład przez słuchawki, czy słuchamy czegoś na słuchawkach. W związku z tym mikrofon z założenia obcina dynamikę sygnału tak, żeby nie przekroczyć tych dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu trzech decybeli. Dlatego nie ma sensu do poważnych zastosowań używania smartfonów, tabletów i innych tego typu urządzeń z zainstalowaną aplikacją pod tytułem nie wiem, noise meter czy, czy poziom, miernik poziomu sygnału, dlatego że aplikacja sama z siebie i tak będzie ograniczana sprzętowymi barierami zamontowanymi w urządzeniu. Dlaczego producenci to stosują? No po pierwsze, jak już mówiłem, przepisy. Po drugie, bardzo trudno jest ręcznie wysterować poziom zapisu tak, żeby było to dobrze słyszalne. Zawsze ten dźwięk nasze uszy, uszy słyszą inaczej niż słyszą mikrofony. Tak naprawdę nasze uszy są sterowane przez nasz umysł czy mózg i mózg też zakłada nam pewnego rodzaju limitery czy pewnego rodzaju poprawiacze na uszy. Nasz proces myślowy filtruje to, co uszy dostarczają do odpowiedniego miejsca w mózgu i proces myślowy przetwarza to tak, że słyszymy często dużo lepiej. Mikrofony niskiej klasy wiadomo, że będą wprowadzały mnóstwo zniekształceń, będą same wprowadzały ograniczenia poziomu, ponieważ ich membrany nie są przystosowane do przenoszenia pewnych ciśnień akustycznych. Natomiast mikrofony wysokiej klasy, no wiadomo, będą w stanie przenieść dużo wyższe poziomy dźwięku. No tylko nie zawsze my potem w nagraniu będziemy w stanie to dobrze zinterpretować, bo nagranie, które jest wykonane przez profesjonalny mikrofon, wcale nie musi nam się podobać. Tak już jesteśmy skonstruowani, że sami oszukujemy swój słuch, natomiast tam, gdzie urządzenia nie oszukują, wcale nam się nie podoba to, co słyszymy. I myślę, że ten dzisiejszy filmik mógł trochę wyjaśnić.